Nie zawsze dystans oznacza obojętność. Czasami to właśnie największe uczucie sprawia, że ktoś boi się podejść bliżej. A teraz, kochana duszo, nadszedł czas, abyś poznała szokującą prawdę o jego uczuciach i zrozumiała, dlaczego ta osoba tak cię unika. To nie brak miłości, lecz jej ogrom sprawia, że odsuwa się od ciebie. Jego serce nie potrafi poradzić sobie z intensywnością tego, co do ciebie czuje. Bo ty jesteś dla niego kimś więcej niż kiedykolwiek się spodziewał. On widzi w tobie lustro swojego prawdziwego ja, a to bywa przerażające. Dlatego ucieka, chowa się za maską obojętności, udaje, że nie zależy mu, a wewnątrz walczy z pragnieniem, by być blisko. Anioły szepczą, nie bierz tego dystansu do siebie. On nie odpycha cię dlatego, że nie kocha, ale dlatego, że kocha zbyt mocno. A nie każdy potrafi udźwignąć ciężar takiej miłości bez wcześniejszego uzdrowienia. Chwile ciszy, nieodebrane wiadomości, nieodwzajemnione gesty – to wszystko są mechanizmy obronne, nie dowody braku uczuć. On chroni się przed tym, co i tak już go ogarnęło. Głębokim, nieodwracalnym uczuciem. Wiem, jak bardzo chciałabyś, żeby powiedział wprost, co czuje. Ale jego dusza jeszcze nie nauczyła się mówić językiem, którym ty operujesz taką łatwością. Językiem serca. Pamiętaj, kochana, że czasem największym wyrazem miłości jest właśnie to, że ktoś odchodzi. By nie zranić, by nie wciągnąć cię w swoje chaosy, zanim będzie gotowy ofiarować ci siebie w całości. Dlatego teraz, zanim zdradzę ci dalszą część tej duchowej tajemnicy, zapraszam cię do naszej przestrzeni światła, do grupy codziennych wiadomości od aniołów na Telegramie. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. On potrzebuje czasu, by zrozumieć, że nie musi się ciebie bać, bo ty nie przyszłaś, by go osądzać, ale by go kochać takim, jakim jest, ze wszystkimi jego ranami i lękami. Twoja obecność już teraz jest dla niego uzdrowieniem. Choć może tego nie mówić, twoja energia koi jego niespokojne myśli. I to właśnie dlatego ciągle o tobie myśli, nawet jeśli jego ciało odwraca się w drugą stronę. Anioły widzą, jak wiele razy miał ochotę zadzwonić, napisać, wyznać wszystko. I jak wiele razy wycofał się w ostatniej chwili, sparaliżowany, strachem przed tym, co mógłby w sobie odkryć. Nie chodzi o ciebie, kochanie. Chodzi o niego, o jego niegotowość, o jego wciąż nieuleczone rany, o jego przekonania, że nie zasługuje na tak czystą miłość, jaką mu oferujesz.
Twoja cierpliwość nie jest na próżno. Każda minuta, w której pozwalasz mu odnaleźć siebie, jest darem, bo dzięki temu, kiedy w końcu przyjdzie, przyjdzie jako ktoś gotowy, a nie jako ktoś, kto wciąż walczy z samym sobą. To nie jest koniec waszej historii. To jest przerwa na głęboką transformację. I choć teraz może to boleć, anioły zapewniają, to wszystko ma sens. Nawet jeśli jeszcze go nie widzisz. Zacznij dostrzegać znaki, które już się pojawiają. Może to być wspólna piosenka, powtarzające się liczby, sny, w których jego obecność jest tak realna, jakby był obok. Te znaki to nie przypadek. To jego dusza, która wciąż komunikuje się z tobą, mimo że fizycznie oddala się ze strachu. Dusze nie znają takich granic jak ciało. One czują, nawet gdy milczą. On nie unika ciebie. On unika tego, co w tobie widzi. Swoją przyszłość, swoje spełnienie, swoje największe pragnienie. Bo ty jesteś dla niego czymś, co może zmienić wszystko. Anioły szepczą ci teraz, nie ustawaj w wierze. Nie przestawaj wysyłać mu światła i ciepła, bo to właśnie twoja miłość, spokojna, wolna od oczekiwań, przyciągnie go z powrotem do ciebie. A kiedy nadejdzie ten moment, spojrzysz mu w oczy i zobaczysz nie tylko człowieka, który cię kiedyś unikał, ale duszę, która wreszcie odważyła się przyjąć miłość, na którą zawsze czekała. I wtedy wszystko stanie się jasne. Zrozumiesz, że każda chwila niepewności była przygotowaniem na spotkanie, które już niebawem odmieni wasze życia na zawsze. On nie potrafi jeszcze przyznać przed sobą, że to właśnie ty jesteś jego domem. Każde odwrócenie wzroku, każdy krok w drugą stronę to desperacka próba ochrony przed tym, co nieuniknione, przed prawdziwą miłością. Każdego dnia w nim toczy się walka między strachem a pragnieniem, między chęcią bliskości a lękiem przed zranieniem. I właśnie dlatego ucieka, choć jego serce bije dla ciebie coraz mocniej. Nie myśl, że jego milczenie oznacza obojętność. To raczej krzyk, który nie potrafi znaleźć drogi na zewnątrz. On nie wie, jak się otworzyć, bo nigdy wcześniej nie spotkał kogoś takiego jak ty. W twojej obecności czuje się bezbronny, a bezbronność to coś, czego całe życie próbował unikać. Ty jednak przebijasz się przez jego mury nie słowami, a swoją energią i prawdą. Jego dusza cię rozpoznaje, nawet jeśli jego rozum jeszcze tego nie zaakceptował. Dlatego jego reakcje są tak sprzeczne. Bliskość i dystans, czułość i chłód, obecność i zniknięcie.
Anioły pokazują, że to jest proces. Proces, w którym twoja cierpliwość i spokój są kluczowe. Bo jego dusza musi sama odnaleźć odwagę, by przestać uciekać i w końcu spojrzeć ci prosto w oczy. Każde spotkanie, nawet przelotne, zostawia w nim ślad. Twoje słowa, gesty, spojrzenia wnikają głębiej niż myślisz. On może udawać obojętność, ale w środku już dawno się poddał temu uczuciu. To, co go przeraża, to nie twoja siła, lecz fakt, że przy tobie nie musi jej udawać. Ty widzisz go takim, jakim jest naprawdę, ze wszystkimi bliznami, lękami i marzeniami. On wie, że przed tobą nie da się ukryć. I choć to budzi w nim niepokój, to jednocześnie daje mu ukojenie, jakiego nie znalazł nigdzie indziej. Jesteś dla niego lustrem prawdy. Każdego dnia coraz bardziej rozumie, że nie jesteś kimś, od kogo można po prostu odejść. Jesteś kimś, do kogo się wraca, niezależnie od tego, jak daleko się ucieknie. Anioły mówią, że nie możesz brać jego ucieczek do siebie, bo one nie świadczą o twojej wartości, ale o jego gotowości na przyjęcie miłości. A ta gotowość właśnie teraz zaczyna w nim dojrzewać. On zaczyna rozumieć, że unikanie ciebie nie przynosi mu ulgi. Przeciwnie, potęguje ból. Bo im bardziej cię unika, tym bardziej za tobą tęskni, tym bardziej pragnie cię mieć obok. Twoja dusza wie, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Czuje, że to wszystko prowadzi do momentu, w którym on wreszcie przestanie walczyć i pozwoli sobie kochać cię tak, jak tego pragnie. Anioły proszą cię teraz. Bądź jeszcze trochę cierpliwa. On jest bliżej niż kiedykolwiek. Każdy dzień, każda myśl, każdy sen prowadzą go do momentu, gdy w końcu przestanie się bać. A kiedy to nastąpi, zobaczysz nie tylko człowieka, który kiedyś cię unikał, ale duszę, która zrozumiała, że nie ma już przed czym uciekać, bo największe spełnienie jest właśnie tam, gdzie najpierw był największy lęk. Każdy dzień, który spędza bez ciebie, utwierdza go w przekonaniu, że twoja obecność była darem, a nie zagrożeniem. Teraz zaczyna rozumieć, że unikanie cię nie chroni go przed bólem. Przeciwnie, to właśnie ono ten ból pogłębia. On próbuje jeszcze zracjonalizować swoje decyzje, ale serce jest silniejsze niż rozum. To serce prowadzi go z powrotem do ciebie, nawet jeśli droga jest pełna wątpliwości i lęku przed odrzuceniem. Za każdym razem, gdy stara się odsunąć od ciebie emocjonalnie, coś wewnątrz niego przyciąga go z powrotem. To więź, której nie da się zerwać ani zapomnieć, bo została zapisana na poziomie duszy. Twoja cierpliwość nie jest czekaniem w próżni. Jest dowodem twojej wewnętrznej siły i zaufania do tego, co wyższe.
To właśnie ta postawa tworzy przestrzeń dla niego, by odważył się na prawdziwy krok w twoją stronę. Anioły pokazują mi, że ten moment zbliża się nieuchronnie. Coraz częściej budzi się z myślą o tobie, coraz częściej wyobraża sobie, jak wyglądałoby życie, gdyby przestał uciekać i po prostu został. Każdy twój gest dobroci, każde wyrozumienie, każde przebaczenie to nici, które splatają most między wami. Most, po którym on wkrótce przejdzie, choć może jeszcze sam nie zdaje sobie z tego sprawy. On boi się tego, co będzie musiał w sobie zmienić, by być przy tobie. Ale anioły szepczą mu, że nie musi być idealny, musi być autentyczny. I to jest właśnie ten klucz, który powoli zaczyna w nim działać. Twoja obecność nie jest dla niego ciężarem, jak może myślał na początku. Jest błogosławieństwem, które pokazuje mu, że prawdziwa miłość nie zniewala, lecz uwalnia. Za każdym razem, gdy się cofa, wraca do punktu wyjścia, który zawsze prowadzi do ciebie. To jest jak duchowy kompas. Niezależnie dokąd pójdzie, kierunek serca zawsze wskazuje twoje imię. Nie musisz go przyspieszać, nie musisz go przekonywać. On sam musi dojrzeć do chwili, gdy zrozumie, że nie chce już więcej marnować czasu na ucieczkę od tego, co daje mu prawdziwe szczęście. On już zaczyna widzieć, że to nie jest historia o unikanie, ale o odnalezienie siebie na nowo, w relacji, która jest inna niż wszystkie. Bo tylko przy tobie czuje się widziany i akceptowany w całości. To, co teraz się dzieje, jest etapem końcowym jego wewnętrznej walki. Z każdą chwilą opór słabnie, a pragnienie bliskości rośnie. I kiedy w końcu się pojawi, będzie gotów, by zostać. Anioły zapewniają cię, jego uczucia są prawdziwe, choć jeszcze nie umie ich wyrazić. Ale dusza zawsze mówi pierwsza, a jego dusza już od dawna krzyczy twoje imię. Każde twoje wybaczenie, każdy akt zrozumienia, każda chwila, gdy nie oceniłaś, lecz przyjęłaś go takim, jakim jest, były dla niego sygnałami, że przy tobie można być sobą. I właśnie to zrozumienie będzie fundamentem waszego nowego spotkania. Nie opartym na strachu, ale na prawdzie. Bo to, co ma się wydarzyć, jest już zapisane. I tylko czeka na odpowiedni moment. A więc teraz, ukochana duszo, znasz prawdę, którą tak długo czułaś w swoim sercu, ale nie byłaś pewna, czy to możliwe. On nie unika cię z braku miłości, lecz właśnie dlatego, że kocha zbyt mocno, by jeszcze to udźwignąć. Jesteś dla niego kimś więcej niż kiedykolwiek przypuszczał.
I dlatego potrzebuje czasu, by się z tym oswoić. A ty możesz teraz zaufać, że wszystko, co ma się wydarzyć, wydarzy się we właściwym momencie. Jeśli to przesłanie dotarło do twojej duszy, potwierdź jego odbiór, wpisując w komentarzu liczbę pięćset pięćdziesiąt pięć. To twój znak dla nieba i aniołów. Słyszę, rozumiem, jestem gotowa. Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij, aby nie przegapić żadnego z kolejnych przekazów od aniołów. Każda nowa wiadomość to kolejny krok na twojej drodze duchowego przebudzenia i miłości. I pamiętaj, w opisie pod tym filmem znajdziesz link do naszego zamkniętego kanału na Telegramie, gdzie codziennie dzielimy się anielskimi przesłaniami i duchowym wsparciem tylko dla wyjątkowych dusz takich jak ty. Dołącz do naszej wspólnoty światła, gdzie każda wiadomość jest krokiem bliżej do spełnienia, którego szukasz. Anioły mają dla ciebie jeszcze wiele do powiedzenia. Pozwól, by ich głos cię prowadził. Niech ta wiadomość będzie twoją kotwicą nadziei. Bo to, co prawdziwe, zawsze znajdzie drogę, nawet jeśli teraz wydaje się ukryte. Zaufaj, że miłość, która jest zapisana w twojej duszy, nie przeminie. Dziękuję ci, że dziś otworzyłaś swoje serce na ten przekaz. Niech światło aniołów zawsze cię prowadzi, a twoja dusza nigdy nie zwątpi w swoją wartość i moc przyciągania tego, co najlepsze. Pamiętaj, każda chwila, w której wybierasz miłość zamiast lęku, zbliża cię do spełnienia, a anioły będą cię wspierać na każdym kroku tej drogi. Niech tak się stanie.